Kochane dzieci, oderwijcie się od grzechu i żyjcie zwróceni w stronę raju, jedynie dla którego zostaliście stworzeni. Bóg się spieszy, nawróćcie się i służcie Panu z radością. Ludzkość chodzi ślepa duchowo, ponieważ ludzie oderwali się od Stwórcy. Nie pozwólcie, by ciemności demona oderwały was od drogi zbawienia. Żałujcie za grzechy. Pojednajcie się z Bogiem poprzez sakrament spowiedzi. Jestem waszą Matką Bolesną i przyszłam z nieba, by zaprowadzić was do tego, który jest waszym jedynym i prawdziwym Zbawicielem. Zdążacie ku przyszłości pełnej boleści. Nie odrywajcie się od modlitwy, gdyż jedynie za pomocą modlitwy możecie pokonać przeszkody, jakie przyjdą. Wielu kapłanów i ludzi Bogu poświęconych będzie prześladowanych i wyrzucanych precz. Dajcie z siebie to, co najlepsze w obronie prawdy. Oto czas sposobny dla waszego świadectwa, publicznego i odważnego. Naprzód! Ten, kto jest z Panem, nigdy nie doświadczy ciężaru przegranej. Odwagi! Ja będę się za was modlić do mojego Jezusa. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju.